Milioner wdowiec przywozi swoją chorą córkę do szpitala i zamiera, gdy widzi lekarkę. To była jego miłość z dzieciństwa. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Jan Nowak wszedł do szpitala z Zofią na rękach, jakby niósł nie tylko swoje dziecko, ale cały świat, który mógł zaraz runąć. Drzwi za nim zamknęły się z głuchym hukiem, dźwiękiem tak definitywnym, że brzmiał niemal jak wyrok. Dziewczynka, blada jak papier, przytulała się do jego piersi. Czuł, jak jej mała dłoń bezwładnie spoczywa na jego szyi, jakby traciła siły nawet na utrzymanie tego jednego gestu. Jej oddech był ledwo słyszalny, płytki, nierówny. Mimo to nie ona była najbardziej zdenerwowana. To Jan, jej ojciec, czuł, jak serce bije mu tak szybko, że niemal tracił oddech. Każdy krok odbijał się echem od sterylnych ścian. Białe kafelki, puste krzesła wzdłuż korytarza, plastikowy zapach dezynfekcji. Wszystko to wracało do niego z niepokojącą intensywnością. Był tu już kiedyś, dawno temu, ale wtedy nie chodziło o Zofię. Wtedy był w innej roli, mężczyzny w żałobie, który odbierał ostatnie rzeczy po swojej zmarłej żonie. Dźwięk suwaka torby, podpis na akcie zgonu. Zbyt dużo wspomnień w zbyt cichym miejscu. Pchnął drzwi gabinetu. Nie spodziewał się, że ten gest, jeden zwykły ruch odmieni jego dzień bardziej niż cała noc przy łóżku córki. Była tam. Stała tuż przy biurku, z lekko pochyloną głową, przeglądając dokumentację medyczną. Jej włosy, niegdyś długie i rozwiane, były teraz związane ciasno, ukryte pod medyczną siatką. Twarz bardziej dojrzała, ale wciąż niepokojąco znajoma. Skóra porcelanowa, oczy głębokie, zielone, błyszczące tak samo jak wtedy, gdy miała 15 lat i obiecywała, że nigdy o nim nie zapomni. Anna Kowalska, jego Anna. A może tylko wyobrażenie o niej, które przez 20 lat przechowywał w pamięci, próbując zbudować coś na zgliszczach dawnego życia. Jan zamarł. Nie był gotów. Zofia zadrżała w jego ramionach i dopiero to wyrwało go z zamyślenia. Położył ją ostrożnie na łóżku, poczuł spojrzenie Anny. Ostrożne, profesjonalne. I coś jeszcze, jakby patrzyła nie tylko na pacjenta, ale przez niego, w głąb lat, które ich dzieliły. Anna podeszła powoli. Ręce drżały jej lekko, choć próbowała to ukryć. Panie Nowak, odezwała się cicho z namysłem. Każde słowo było wyważone. Proszę opisać objawy. Jej głos, choć opanowany, niósł nutę napięcia. Gorączka od wczoraj, wymioty, silna biegunka. Straciła apetyt, nie ma siły utrzymać głowy.
Głos mu zadrżał, ale mówił dalej. Zawsze była silna, teraz jakby jej nie było. Zamilkł, słowa ugrzęzły mu w gardle. Anna skinęła głową i pochyliła się nad dziewczynką. Stetoskop dotknął dziecięcej piersi. Cisza wypełniła pomieszczenie. Słychać było tylko rytmiczne tykanie zegara i skrzypienie krzesła. Jan obserwował Annę w milczeniu. Jej skupione spojrzenie, delikatne ruchy. Jej twarz była tak znajoma, a jednak naznaczona nowym doświadczeniem. Jej dłonie znały już setki dziecięcych klatek piersiowych, ale teraz drżały, z emocji czy z zimna, nie wiedział. Nagle poczuł, że wraca do innego dnia. Mała kuchnia w Gdańsku, letni zapach czereśni, Anna śmiejąca się, gdy rozlał sok na obrus. I później noc, pociąg, światła stacji i ona za szybą płacząca. Tamten obraz był teraz tak żywy, że musiał zamknąć oczy. Anna oderwała się od łóżka i zaczęła pisać. Musimy wykonać pełną morfologię, CRP, panel autoimmunologiczny. W ciągu godziny. To może być poważna reakcja układu immunologicznego. Zabiorę ją, odparł cicho Jan. Wziął kartkę z badaniami i ruszył do drzwi, ale nie odszedł od razu. Zatrzymał się na moment na progu, jakby chciał coś powiedzieć. Powiedzieć, że ją poznaje, że pamięta, że nie przestał, ale nie mógł. Anna nie patrzyła na niego. Udawała, że przegląda papiery, choć jej dłoń drgała coraz mocniej. Kiedy drzwi się zamknęły, oparł się o ścianę w korytarzu. Nie mógł się ruszyć. W jego głowie kotłowały się pytania, które nigdy nie znalazły odpowiedzi. Dlaczego jej rodzina wyjechała tak nagle? Dlaczego nie napisała, nie zadzwoniła? Dlaczego życie, które mogło być wspólne, rozpadło się jak porcelana? Z wnętrza gabinetu dobiegł dźwięk kroków. Szept rozmowy telefonicznej. Anna wydawała instrukcje. Była pewna, stanowcza, profesjonalna. Ale Jan znał ją lepiej. Każdy nerwowy tik, każde westchnienie, wszystko zdradzało, że coś się w niej zmienia, że jego obecność ją poruszyła. Stał tam jeszcze długo. Kartka z badaniami w dłoni miękła od jego potu. Wreszcie ruszył w stronę laboratorium, ale każdy krok był ciężki, jakby niósł nie tylko wyniki zdrowia Zofii, ale też ciężar niewypowiedzianych słów, które dusił przez 20 lat. Za drzwiami Anna usiadła powoli przy biurku, oparła głowę na dłoni, zamknęła oczy. Wciąż widziała jego twarz i wciąż słyszała jego głos z tamtego dnia. Wrócę. Obiecuję.
Nie wiedziała wtedy, jak wiele lat zajmie mu powrót i czy wrócił jeszcze jako ten sam człowiek. Wiedziała tylko jedno. To spotkanie nie było przypadkiem. I choć nie mogła jeszcze przewidzieć, co przyniesie jutro, wiedziała, że nic już nie będzie takie jak dawniej. Jan wrócił szybkim krokiem, ściskając pod pachą teczkę z wynikami badań. W duszy miał burzę. Zofia spała w sali zabiegowej, a on, choć trzymał w rękach odpowiedzi, których tak długo oczekiwał, czuł, że coś się wymyka spod kontroli. Gdy mijał zakręt korytarza, nagle zauważył znajomą sylwetkę. Mężczyzna opierał się o ścianę z ramionami skrzyżowanymi na piersi i czarną skórzaną teczką u nóg. Jego spojrzenie było opanowane, jak zawsze, ale siwe pasma we włosach i drobne zmarszczki pod oczami zdradzały nieprzespane noce. Michał? Jan zwolnił zaskoczony. Co ty tutaj robisz? Michał Wiśniewski był nie tylko adwokatem, był jak starszy brat, powiernik rodziny Nowaków od lat, obecny przy każdej tragedii i w każdym zakręcie życia Jana. Gdy odezwał się, jego głos był cichy, ale w tonie czaiło się napięcie, które natychmiast przeszyło Jana na wskroś. Dowiedzieliśmy się, że Rafał Zieliński próbował usunąć Annę z przypadku Zofii, powiedział bez wahania. Jan przystanął. Zieliński? Zmarszczył brwi. Jej były? On nie ma nic wspólnego z tym szpitalem. Teoretycznie, ale to tylko fasada. Michał rozejrzał się uważnie po korytarzu, jakby każde słowo mogło być podsłuchiwane. Rafał używa wpływów w zarządzie. Oficjalny powód to konflikt interesów. W rzeczywistości to osobista vendetta. Mamy już sygnały z Krakowa i Wrocławia. Inne lekarki były uciszane. Jan poczuł, jak w nim narasta gniew. Zerknął na drzwi gabinetu, za którymi czekała Anna. Przez chwilę nie mógł zebrać myśli. Po prostu nie mieściło mu się w głowie, że ktoś mógłby świadomie zagrozić lekarce, która jako jedyna naprawdę walczyła o życie jego dziecka. W środku Anna siedziała przy monitorze. Wzrok wlepiony w ekran, twarz napięta. Na ekranie migotały cyfry, wyniki morfologii i panelu autoimmunologicznego. Jan i Michał stali już w progu. Gdy tylko Anna ich zauważyła, podniosła wzrok. W oczach miała niepokój i pytanie, którego nie wypowiedziała na głos. Panie Nowak, odezwała się, podnosząc się z krzesła. Widział pan doktor Kowalską? Jan wskazał ruchem głowy na nią samą. Jest tu, ale musimy porozmawiać. Michał cofnął się, dając Janowi miejsce. Jan wszedł i skinął głową do Anny, prowadząc ją do mniej uczęszczanego rogu korytarza, gdzie światło jarzeniówek odbijało się od zimnej podłogi, tworząc cienie wokół ich stóp. Tam, w półmroku i między krokami pielęgniarek, padły słowa, które wszystko zmieniły.
Rafał działa przez zarząd. Michał mówił cicho, ale pewnie. Twierdzi, że masz konflikt interesów jako lekarka w przypadku córki byłego chłopaka. Chce cię odsunąć. Anna zbladła. Zaciśnięte pięści lekko drżały. Zawsze chciał mieć władzę nad wszystkim, co dotknął, ale nie myślałam, że posunie się tak daleko, że zagra zdrowiem dziecka. Jan nie wahał się ani sekundy. Nie pozwolę na to. Co możemy zrobić? Michał pochylił się nieco bliżej. Zbieramy dokumentację. Zeznania, historie innych kobiet, które były nękane. Asysta psychologa sądowego, dowody nacisków, ślady w kontraktach. Rafał ma dużo do ukrycia. To zróbmy to, powiedział Jan z oczyma błyszczącymi determinacją. Dla Zofii, a i dla ciebie, Anno. Anna milczała przez chwilę. Patrzyła na nich obu, Michała z jego pewnością prawnika i Jana z oczami pełnymi zmartwienia i gniewu. Potem szeptem, niemal jakby przyznawała się do winy, wyznała. Myślałam, że już się od niego uwolniłam, że przeszłość została tam, gdzie powinna. Michał wzruszył ramionami. On się żywi strachem, ale my mamy coś, czego on się boi bardziej. Prawdę. Zofia spała nieświadoma, że wokół niej toczy się cicha wojna. Anna wróciła do gabinetu. Jej ruchy były teraz bardziej mechaniczne, ale precyzyjne. Zmierzyła temperaturę, sprawdziła odruchy, ułożyła koc równo. Działała tak, jakby wszystko zależało od tych drobnych gestów. I po części tak właśnie było. Ale jej myśli biegły gdzie indziej. Znała Rafała zbyt dobrze, znała jego metody. Manipulacja, emocjonalna presja, groźby szeptane wśród dokumentów. Ich relacja była kiedyś płomienna, ale ostatecznie stała się klatką. Wiedział o niej wszystko, o zmarłej matce, o depresji w czasie studiów, o zwątpieniach, które nigdy nie powinna była wypowiedzieć na głos. A teraz wykorzystywał każdą z tych słabości jak broń. Kiedy Jan ponownie wszedł do sali, nie powiedział nic. Po prostu podszedł i położył dłoń na jej przedramieniu. Ciepło i prostota tego dotyku przeszyły ją bardziej niż jakiekolwiek słowa. Ufaj mi, wyszeptał. Spojrzała mu w oczy. Dziękuję, odpowiedziała cicho. Ten gest, niemal niedostrzegalny dla obcych, był początkiem czegoś więcej. Nie tylko walki o zdrowie dziewczynki, ale o prawdę, o sprawiedliwość, o własną wolność. Zamykające się za nimi drzwi odbiły się echem w pustym korytarzu. Zegar na ścianie tykał równo, ale pod tą powierzchnią czas nie był sprzymierzeńcem. Czas zaczynał właśnie odliczać. W mieszkaniu Michała, przekształconym w prowizoryczne biuro, panował kontrolowany chaos. Stół zajmowały stosy dokumentów. Pożółkłe protokoły, prywatna korespondencja, zapiski na marginesach, nieczytelne podpisy na kartach, które nosiły zapach starego archiwum i goryczy przemilczeń.
W powietrzu unosiło się coś więcej niż tylko kurz. Unosiło się napięcie. Jakby wśród tych papierów tliła się prawda, która za chwilę miała wybuchnąć. Jan siedział pochylony, poruszając powoli palcami po papierze, który właśnie odnalazł. Kiedy spojrzał na nagłówek i nazwiska pod spodem, coś w nim zamarło. Serce przyspieszyło, żołądek ścisnął się w wąski węzeł. Wyciągnął kartkę bliżej światła. Imię jego dziadka, Antoni Nowak, widniało tuż obok podpisu Elżbiety Kowalskiej, matki Anny. Anna, szepnął, jakby bał się wypowiedzieć to głośno. Usłyszała. Stała przy regale, przeglądając akta z Krakowa, ale natychmiast odwróciła się na dźwięk jego głosu i podeszła. Jej spojrzenie było czujne, niepewne. Co znalazłeś? Jan podał jej dokument bez słowa. Była to kopia protokołu zebrania zarządu z 1999 roku z poznańskiego szpitala. Tytuł mówił o restrukturyzacji kadry i wymianie osób opornych na zmiany w kierunku rozwoju strategicznego. Ale to, co przykuło jego uwagę, znajdowało się niżej. Ręcznie dopisane uwagi Klaudia, wspólnika Antoniego. Nie pozostawiały złudzeń. Elżbieta Kowalska została zwolniona nie przez przypadek, nie z powodu cięć, ale dlatego, że ośmieliła się skrytykować plany ekspansji. Publicznie. Anna wzięła dokument, a jej palce zadrżały. To... Zacisnęła usta. To właśnie ten dzień. Zwolnienie. Bez wyjaśnień, bez rozmowy. Wróciła do domu i zamilkła. Tego wieczoru po raz pierwszy zobaczyłam w jej oczach coś, czego nigdy wcześniej tam nie było. Rezygnację. Jan spuścił głowę. Nie wiedziałem. Miałem wtedy... Co, 11-12 lat? Gdańsk, przeprowadzka, szkoła. Nie rozumiałem świata dorosłych. A ja straciłam matkę, zanim jeszcze umarła. Jej głos był złamany, lecz równy. Przestała walczyć, zniknęła w sobie. Usiadła na rogu stołu, wciąż ściskając kartkę. Łzy pojawiły się w jej oczach, ale się nie potoczyły. Zawisły tam, jakby bały się spaść. Jan usiadł naprzeciwko, patrząc na nią długo. Otworzył następne teczki, próbując odnaleźć coś, co by to wszystko odwróciło. Ale im więcej czytał, tym większe poczucie winy czuł. Listy jego ojca były chłodne i rzeczowe. Mówiły o domykaniu przeszłości, o wyciszeniu konfliktów personalnych, o resecie zarządu. Na jednej z kartek znalazł zdjęcie. Antoni Nowak stojący dumnie przed nowo otwartym skrzydłem szpitala, uśmiechnięty w garniturze z dokumentem w ręku.
Myślał, że to tylko biznes, powiedział cicho Jan. Ale dla twojej matki to był sens życia. Anna pochyliła się, przyciągając jego czoło do swojego. Chciałam, żebyś wiedział, powiedziała szeptem. Trwali tak w ciszy. W tej ciszy nie było gniewu, nie było już nawet bólu. Była tylko prawda i świadomość, że trzeba będzie z nią żyć. To nie była już kwestia zemsty ani urazów z młodości. To była historia dwóch rodzin splecionych przez błąd i ambicje, przez władzę i strach, przez decyzje, których skutki spadły na tych, którzy nigdy ich nie podjęli. Jan odsunął się lekko i sięgnął po kolejną kartkę. To nie twoja wina, powiedział łagodnie. Ani twojej matki, ani nawet moja, ale teraz wiem i to się nie może powtórzyć. Anna uniosła głowę. Jej oczy były teraz bardziej zdecydowane. To nie wina, Janie, to odpowiedzialność. I teraz wiem, skąd wzięła się jego nienawiść. Rafał wiedział. Musiał wiedzieć. Między nimi zapanowało zrozumienie. Nie potrzebowali więcej słów. Odnaleźli początek prawdy. Wiedzieli, że przed nimi długa droga. Przed nimi było zderzenie z Rafałem, z zarządem, z przeszłością. Ale wiedzieli też, że nie są już sami. Jan dotknął jej dłoni nieśmiało, z czułością, której nie trzeba było tłumaczyć. Jeśli chcesz, pójdę z tobą do końca. Spojrzała na niego z lekkością, której nie czuła od lat. Nie chcę, potrzebuję. Zegar w salonie uderzył pełną godzinę. Michał wszedł, przynosząc kolejne koperty. Macie chwilę? Coś się ruszyło w sprawie Rafała. Ich spojrzenia spotkały się raz jeszcze. Czas przestał być przeszłością. Stał się zadaniem. Czwarta noc miała zakończyć się ciszą, ale o świcie rozległ się dźwięk, którego Jan bał się najbardziej. Monitor w sali 402 zawył przeciągłym alarmem, a wykresy pulsacyjne nagle poszybowały w chaos. Jan zerwał się z fotela. Serce mu zamarło. Zofia leżała nieruchomo, jej drobne ciało wiło się pod prześcieradłem jak pod ogniem. Skóra miała kolor wosku, a jej wargi poruszały się bezgłośnie. Wpadł na korytarz, zderzając się z pielęgniarką, która w jednej dłoni trzymała tablet z aktualizacją protokołu, a drugą drżała, niepewna, czy powinna czekać na decyzję ordynatora. Co się dzieje? Krzyknął Jan, chwytając ją za ramię. Co się dzieje z moją córką? Zanim odpowiedziała, drzwi rozwarły się po raz kolejny. Anna. Jej fartuch był zmięty, włosy rozplątane, twarz zmęczona, ale jej oczy. Jej oczy miały w sobie coś, czego Jan nie widział u nikogo innego. Niewzruszoną wiarę.
Odsuńcie się. Jej głos był stanowczy. Natychmiast przerwać protokół. Wejść z immunosupresantem bolusowo. Potrzebuję kompresów i drugiego zestawu do infuzji. Już. Nie czekała. Sama wyciągnęła rękę po sprzęt, chwyciła strzykawkę, napełniła ją z precyzją, jakby każda sekunda była walką o życie. Pielęgniarka zadrżała, ale ruszyła, wykonując polecenia. Jan uklęknął obok łóżka. Widział, jak klatka piersiowa Zofii unosi się z trudem. Nie odchodź, szepnął, a łzy spływały po jego twarzy. Zostań, błagam, Zosiu. Anna podała lek, jej dłonie były pewne. Jej głos nie tracił rytmu. Mówiła spokojnie, choć oczy zdradzały napięcie. Oddychanie się poprawia, saturacja rośnie. Jeszcze trochę, Zofia. Walcz. Czas zatrzymał się w miejscu. W pokoju panowała cisza, w której Jan słyszał tylko tykanie monitora i bicie własnego serca. Aż nagle bip, regularny, bip, uporządkowany. Zofia poruszyła głową, jej oczy otworzyły się powoli, spojrzenie było zamglone, ale świadome. Mama, wyszeptała. Po chwili dodała cicho, z niewinnym uśmiechem, nie, ciocia Anna. Anna pochyliła się nad nią i dotknęła jej policzka. Jestem tutaj, kochanie. Jan, drżąc, chwycił dłoń córki i podał ją Annie. Ich palce się spotkały. Zofia, słaba, ale obecna, zamknęła oczy z ulgą. Kilka godzin później wiadomość obiegła korytarze szpitala jak iskra. Gazeta Wyborcza opublikowała artykuł. Nagłówki krzyczały o systematycznym nadużywaniu władzy, a w tekście znalazły się dokumenty zebrane przez Michała i Annę. Rafał Zieliński został zatrzymany, a sąd zakazał mu opuszczania kraju. Proces miał się rozpocząć lada dzień. Tego wieczora Jan zabrał Annę do niewielkiej kawiarni na Mokotowie, tej samej, gdzie kiedyś, 20 lat wcześniej, dzielili się marzeniami przy ciasteczkach i lemoniadzie. Tu wszystko się zaczęło, powiedział, odgarniając krzesło dla niej. Usiedli w kącie, jak dawniej. W powietrzu unosił się aromat kawy, ale teraz nie musieli mówić nic, by rozumieć wszystko. Myślisz, że można zacząć od nowa? Spytała Anna, bawiąc się uszkiem filiżanki. Jan ujął jej dłoń. Można, jeśli jesteśmy razem. Opowiedzieli sobie wszystko. O tym, co zbudowało ich marzenia, co je zniszczyło i co je teraz leczyło. Ona opowiadała o dzieciach, które uratowała. On o decyzjach, których żałował i tych, które podjął za późno. Wspólna była tylko jedna droga, ta przed nimi. Wrócili do mieszkania Michała, gdzie Zofia już na nich czekała. Na stole leżały kartki, farby i akwarele. Dziewczynka narysowała latającego jednorożca z różowymi skrzydłami i sercem na czole. To dla was, powiedziała, bo wy jesteście magią.
Anna przyklękła przy niej, ujęła jej buzię w dłonie. A ty jesteś naszą siłą. Jan spojrzał na nie obie. Dwie najważniejsze osoby jego życia. Dwie kobiety, które przetrwały to, czego sam by nie uniósł. Będzie silna, powiedziała Anna, głaszcząc Zofię po włosach. Jak jej mama i jak ty. Jan uśmiechnął się. Tego dnia wśród zapachu farb i cichego śmiechu zakończyła się długa podróż przez ból, zdradę i prawdę. Nie było już cieni. Były tylko decyzje. Ich decyzje. I wtedy zrozumieli. Życie, nawet gdy wydaje się nie do zniesienia, zawsze zostawia na końcu czystą stronę. Trzeba tylko mieć odwagę, by znowu po nią sięgnąć.